Dzień dobry Państwu. Mamy kolejną mapę cztery cztery. Módlmy się o to, żeby Paweł nie spierdolił tej mapy, bo tylko on to może wjebać.
<laughs> Jeśli, je, jeśli to oglądacie...
pięćset dwadzieścia punktów, ty, ja pierniczę.
Jeśli to oglądacie, to wyszło za pierwszym. Dobra, co mamy? Zimniok, kurczak, kurczak. Kurwa. Dobra. Zaraz przyjdę po tego kuroka do ciebie. <laughs> Ja pierdolę. To padaka jakaś. E, same fryty.
Mm.
Buk, Booker M G musi kuźwa nam tutaj dać te.
Potrzebuję talerza, kurczę.
Dobra, fryty niech się robią. Same fryty wydaję, ty masz dwa razy kurczak. Musisz sobie kurczaka zrobić teraz.
Zróbmy sobie kurczaka.
Dobra, talerze ci daję. Idę sobie zrobić solo fryty.
Samo mięsko.
Solo fryty.
Dobra. Teraz kurczak z mięsem.
Dobra. Jeszcze raz fryty. Yy. A ty potrzebujesz tych frytek. Dobra. Masz.
Dobra, to ja sobie pójdę po to, ja sobie pójdę po te frytki.
Nie, masz, masz, masz. Weź, weź. Ja same fryty wydaję u siebie. Idę myć naczynia.
Zatrzymaj kolejnego kurczaka sobie już, tak?
Dobra, i teraz potrzebujesz drugi raz frytek, z tego co widzę. Dobra, frytki dla ciebie się robią.
Dobra, już mam tutaj talerz.
Czekaj.
Sam kurczak sobie robię.
Dobra, dobra. Idę fryty same zrobić sobie.
To jest sobie wezmę troszkę, ja sobie wezmę
We, no weź, weź, weź. To... I teraz to na same fryty sobie robię. I teraz ty potrzebujesz też... A! Kurwa!
sam kurczak. I ty masz same fryty, a ja mam samego kurczaka.
Na zapas ci rzucę jedną obranę. Kurwa.
O kurwa, spadłem. Dobra, jest git. Jestem po dobrej stronie. Nic mnie nie zgroziło.
Idę umyć. Dobra. Fryty już masz tam przygotowane, jeszcze kurczaka musisz sobie ogarnąć tam. Dobra.
Dobra, to ja robię kurczaka z frytkami jak coś.
Idę, idę myć, idę myć.
Dobra, będą trzy talerze wolne. Zrobimy to raczej. Dobra, fryty dwa razy, idę kroić, idę kroić, kurwa, idę. Powinniśmy...
Już sobie mięsko kroję.
That, that's it. Dobra. Mięsko, fryty. Fryty masz gotowe? Dobra, wrzuciłem. Tam ziemniaka nie mam, po chuj. Ale dobra. Frytki są gotowe, idź je wydaj. Idź z talerzem je wydaj. Idź, kurwa.
Gdzie są?
No tu w prawym górnym.
Talerz nie mam.
Kurwa, talerz jest tu. <laughs> Myślałem, że kurwa tam idzie. Dobra, wydaj. Nie, nie mów, że brakło dziesięć.
Ja! Jest! Jest!
Uuu, <laughs> za pierwszym.
Jest! Ja, ja, natürlich. Easy cut, dobra.
<laughs> Jaka padaka.
Udało się, jest.
Dobra, dzięki za oglądanie, cztery minuty.
Jest, Sebek się cieszy, patrz, jak Sebek skacze.
<laughs> Jak się Sebek skacze, pa.
Trzymajcie się, cześć.